Siema, bierzemy dzisiaj na tapet rolę U I w projektowaniu produktu, o tym, jak może nam pomóc w odbiorze i sprzedaży produktu albo zepsuć to. Ja nazywam się Michał Michalczuk, a ze mną są nasi eksperci z Synergy Codes, Ewelina Surlej, Brand Designer oraz Łukasz Iwaniec, Product Designer. Cześć!
Cześć.
Cześć.
Zacznijmy od tego, jaka właściwie jest rola U I w projektowaniu produktu i czy macie może jakiś przykład, gdzie U I w produkcie go zepsuło? W sensie utrudniło jego używanie, okazała się klapą, że sam produkt jest, wiecie, fantastyczny, ale U I po prostu tutaj leży, kwiczy i nie pomaga.
Tak, to mamy tutaj parę przykładów i zaczniemy od takiego mniej oczywistego, bo to jest taki przykład trochę biznesowy, dosłownie z ostatnich miesięcy. Wszyscy bardzo dobrze znamy narzędzie A I-owe Midjourney i na pewno każdy z niego próbował korzystać i każdy wie, jak dobre to obrazy generuje, ale jaki to jest ból, <laughs> żeby się przez ten interfejs Discordowy przeklikać, znaleźć, znaleźć się gdzieś, a jeszcze jak ktoś nigdy nie miał z tym styczności z Discordem, no to wchodzisz i tak nie wiesz, ale o co chodzi, jak ja mam z tego skorzystać.
Mhm. Tak. Dam tutaj dla, dla kontekstu, dam dla kontekstu, że Midjourney funkcjonował jako po prostu plugin, tudzież bot na Discordzie, na komunikatorze. Także w ogóle jakaś aberracja, jeśli chodzi o projektowanie własnego produktu jako plugin, który no, nie służy nam do, do konwersacji bynajmniej.
Tak, tam jakby w ogóle jakby U I-a nie było, bo to był taki zapożyczan-, zapożyczony tylko z Discorda. A ostatnio, w ostatnich miesiącach okazało się, że Midjourney jest już w wersji alfa, w takiej przeglądarkowej, normalnej, narzędziowej, ładnej wersji, gdzie ma swój U I, wszystko ładnie wygląda. Z tego jeszcze nie można dobrze korzystać, ale widać, że się musi, że się w końcu ocknęli i zorientowali, że, e, konkurencja na rynku jest duża i ten U I może jednak by się przydał, bo ludzie odejdą do innych, e, narzędzi.
Mm, Dokładnie. E, Ja sam jako użytkownik Discorda miałem problem. Wprawdzie z Discorda korzystałem głównie jako, jako komunikatora, e, no ale jak chciałem się tam tym Midjourneyem pobawić, to, to troszkę mnie to mm, odepchnęło. W takim sensie, że już nawet jak się dowiedziałem, jak gdzieś tam te prompty wpisywać, jak e, generować te grafiki, i tam był chyba jeden tylko kanał, gdzie wszyscy te grafiki generowali, to się strasznie szybko przewijało. E, No, tylko dlatego gdzieś tam przy tym zostałem, że, że ta ciekawość e, <clears throat> wygrała i chęć, chęć użycia narzędzia.
Aczkolwiek no, tutaj używanie tego to była mm, mordęga.
Mordęga. <laughs> Tak, to jest doskonały przykład, że czasami jest takie podejście, nasz produkt jest tak dobry, nasz kod jest tak dobry, że to się samo sprzeda, okej, do czasu, jak nie pojawi się konkurencja, bo ludzie będą po prostu odchodzić.
<clears throat>
Ja sama już wolałam używać innych tooli, na przykład Leonardo A I, który może miał gorsze rezultaty, ale ten interfejs był tam tak pięknie zaprojektowany, że tak poczułam się zaopiekowana, o, tam o mnie dbają. <laughs>
No i też nie ma co ukrywać, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że widzimy po prostu ten search bar i gdzie możemy sobie wpisać, gdziekolwiek nie wejdziemy, czy to jest jakaś aplikacja, przeglądarka, czy strona internetowa, szukamy od razu tego search baru, gdzie możemy wpisać to, to nasze zapytanie. Bez jakiegoś głębszego zastanawiania się, tak.
To jest chyba ważny punkt, że coś, co kwalifik- co można jako dobry U I zakwalifikować, to intuicyjność, to, to co właśnie powiedzieliście. A ja mam pytanie, tak troszkę zrobię krok wstecz. Czy problem z Discordem, zostańmy przy nim na chwilkę, i Midjourney, to był problem U I-owy czy U X-owy? Te rzeczy często się mieszają i blendują i nie, nie każdy zna to rozgraniczenie. Także jakbyśmy mogli tutaj narysować kreskę, w której kategorii o tym myśleć? Czy U I-a, czy U X-a, czy to może <laughs> jedno i drugie było e, po prostu źle zrobione.
Trudno to rozgraniczyć, że jedno albo drugie. No bo U X to jest, no projektujesz to doświadczenie, jak ktoś ma się tam znaleźć i tak dalej i to po prostu nie było zaprojektowane.
Mhm.
Zwyczajnie, no bo to nie do tego słu-, służyło. A tak jak mówił Łukasz, jak jest dobry U I, no to już wie-, wielki search bar, czy tam wpisz prompt, wszystko jasne, to, to się po prostu ze sobą tak łączy, że no chyba się nie da tego tak oddzielić.
Też tak jak wspomniałeś, że to był bardziej taki plugin, po prostu wykorzystując możliwości Discorda, została stworzona taka wtyczka. Hmm, Chyba wtedy, może tak, może nie, nie mam takiej wiedzy, ale wydaje mi się, że nikt nie myślał o tym, jak bardzo się to rozwinie, że to, że to dojdzie do momentu, kiedy, kiedy faktycznie będzie potrzeba stworzenia osobnej aplikacji.
Trochę pozwolę, że Ci wejdę w słowo. Mam chyba trochę lepszy przykład, e, jakby to można było rozgraniczyć. E, Amazon. Amazon, którego wszyscy na pewno znacie, niekoniecznie może, może lubicie. On, nie wiem czy wiecie, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku opatentował ten swój słynny one-click buying, czyli że możecie dosłownie jednym przyciskiem kupić, opłacić produkt i on Wam przyjdzie pod, pod drzwi. To jest ciekawe, naprawdę mieli na to patent przez osiemnaście lat, wygasł w dwa tysiące siedemnastym roku. Także U X-owo, e, wydaje mi się, że to jest kwestia U X-a, to było świetnie zrobione. W ogóle skracało ścieżkę, konwersja leciała w górę i tak dalej. Ale czy Amazon jest U I-owo dobry, waszym zdaniem?
Ja osobiście nie przepadam za tym serwisem. Jak tam wchodzę, to po prostu tak czuć, że to jest jakieś tak, nie wiem, starodawne. Te wszystkie przyciski, te wielkości tych przycisków. Widać, że tam ktoś bardzo próbuje coś z tego zrobić, ale też ewidentnie, jeśli ktoś się porusza po tych innych serwisach Amazon, widać, że to jest po prostu ich taka identyfikacja wizualna i to jest prawdopodobnie już taki kolos, taka duża firma, że u nich takie zmiany to po prostu są pewnie latami i ciężko cokolwiek takiemu designerowi tam zmienić, więc to jest dla mnie ciężki przypadek i trochę się nie dziwię, że Amazon w Polsce tak średnio się ma i aż tak popularny nie jest. No bo
Moc przyzwyczajenia, my mamy swoje Allegro, ale też myślę, też myślę, że tutaj jest kwestia taka, że Amazon był bardzo długo takim miejscem, które się ewidentnie, jednoznacznie kojarzyło właśnie taki portal aukcyjny znany na cały świat. Pierwszy był Amazon, potem długo nic i myślę, że do dzisiaj jedzie na tym troszeczkę wózku tego, tego monopolu, który wokół siebie wytworzył. Po co zmieniać coś, co działa, prawda?
tak, ale podałeś ten przykład z Allegro, który jest no, świetny, no bo my mamy na swoim własnym rodzinnym rynku coś, co jest całkiem dobre, zapro- dobrze zaprojektowane.
I <clears throat> bardzo dobrze zaprojektowany, tak. Tam jest.
Tak, i z tego co wiem, tak insightowo, to tam naprawdę się na to zwraca uwagę i ten U I jest tam ważny, żeby dobrze się poruszać. I rzeczywiście tak, na, ja na, osobiście na Amazonie kupuję tylko jak już naprawdę nigdzie tego czegoś nie ma, <laughs> a tak to zdecydowanie wolę na, na Allegro, jakoś tam po prostu jest przyjemniej.
Ja wiem, że sporo par oczu z zagranicy właśnie gdzieś też udało mi się kiedyś znaleźć informację, zerka na to nasze Allegro jako, jako taki wyznacznik dobrze wyglądającego portalu aukcyjnego, sprzedażowego, bo Allegro jest naprawdę ogromne. My nie myślimy o tym, jak kolosalny jest to portal, jak wiele opiekuje sektorów i sekcji. Dla nas to jest po prostu sklep, gdzie, gdzie wyszukujemy, kupujemy produkt, ale, ale to jest kolos i dobrze dobrać U I do takiego kolosa to naprawdę wymaga masy pracy, żeby użytkownikowi dobrze się z tego korzystało. A też pod kątem takiej dostępności dla każdego, bo na Allegro kupują zarówno młodzi, jak i starsi. To musi być dostępne dla osoby, która, która nigdy nie miała styczności ze sklepem internetowym.
Wiecie co, to ja temat em, dostępności zaparkuję na chwilkę, bo chciałem do niego jeszcze, jeszcze zaraz wrócić. Chciałem troszkę się jeszcze odnieść do tego, jak się pracuje przy takich dużych mm, portalach. Tutaj nie jestem osobą, która pracuje przy e, projektowaniu U I. Jestem, jestem em, deweloperem, raczej zajmuję się wdrażaniem już tego i jeśli projektowanie jestem, jestem noga, ale mam podejrzenie, że Nie chciałbym, bym, żeby było inaczej. Mam podejrzenie, że byłoby mi trudno e, pracować w tak dużej organizacji z tak ogromnym produktem e, bądź gamą produktów, jak Amazon i, i wszystkie usługi, które tam są, bo mamy dużo tego, mamy przeogromny design system, wszystko musi być ze sobą spójne i nie można zrobić wyłomu, nawet jeśli ten wyłom miałby prowadzić do, do lepszych efektów, bo to musi być konsekwentne w wielu, wielu miejscach. Pozdrawiamy tutaj kolegów i koleżanki z Amazona, którzy nad tym pracują. No i to mi się jawi jako taka duża, hmm, duża trudność pracy nad takimi produktami.
Mm, tak, to właśnie to jest dobre, dobrze ty o tym wspomniałeś, bo to mówi o tym, że jeśli gdzieś widzimy trochę taki e, niedoprojektowany U I, to wcale nie jest zła intencja projektanta lub jego brak umiejętności, bo za tym stoi bardzo dużo takich rzeczy, tak jak mówisz, wielki kolos, wielka firma, w takich ogromnych korporacjach też pracowałam i wiem, że e, cokolwiek zmienić w tym design systemie, to są po prostu taki ciąg decyzyjny osób, który, którzy muszą dać approvala, no po prostu te zmiany są bardzo, bardzo ciężkie, żeby je wprowadzić.
Mhm. O, to ja się może, może zapytam, jak mam okazję używać różnych, e, różnych usług, ja jako laik mogę ocenić, co mi się podoba, nie podoba. Jest intuicyjne, jest nieintuicyjne. Jest szybkie, czy nie jest szybkie. O, to, to jeszcze się Was za chwilkę podpytam o tą szybkość, bądź percepcję szybkości, czy to w ogóle wchodzi w, w pojęcie U I. No ale czasem widzę, że to, że to nie gra, że coś jest nie tak, mimo że jest to świeży produkt, nie wiem, wypuszczony dosłownie parę dni temu, mamy dostęp do jakiejś bety, a to po prostu wygląda odrzucająco. Co mogło pójść nie tak? W sensie zakładam, że jak ktoś wypuszcza produkt, to zależy mu na tym, żeby użytkownicy go używali, a nie byli odbici po pierwszych trzech sekundach. Dlaczego tak się dzieje? W ogóle co tu może pójść nie tak? Pytam się Was jako osób, które mają z tym większą styczność, dlaczego czasem to po prostu nie, nie wychodzi. Mamy świetny produkt, jak Midjourney, no ale używanie go jest po prostu bólem w dolnej części pleców.
Tak, to jakby są często po-, pojawiające się aspekty są takie, no czas i budżet. E, czyli przy planowaniu po prostu, e, za mało się planuje czasu na ten rozwój U I, tego U I-a, tego jak to ma wyglądać, e, przez to też nie dostaje ta działka tak dużo budżetu. No, tak jak powiedziałeś, w Midjourney wszyscy się skupiają na tym, żeby te bebechy były takie dobre, żeby to było tak, tak dobre, żeby wszystko działało. No ale właśnie, no co z tego, jak ten wygląd może czasami nas odrzucać, a tak naprawdę, żeby użytkownik w ogóle wszedł do produktu i zaczął z niego korzystać, to najpierw kupuje oczami, najpierw musi, y, patrzy na to, czy mu się podoba, czy nie i dopiero później jest ten etap, w którym on czuje, klika, że ej, to jednak fajnie działa. No tak, ale jak na początku go odrzuca, odrzuca wizualnie, no to może w ogóle tam nie wejść.
To prawda, tym bardziej, że to jest proces i na, no, nie stworzymy całego produktu od razu, prawda? Najpierw jest jednak ten kod, później są badania, research, tworzone są jakieś wireframe'y, mock-upy, low-fi, hi-fi, potem dopiero to z briefem trafia do, do U I designera, który ma za zadanie się tym zaopiekować. Tylko że na tym etapie, w momencie jak już ten, te prototypy przejdą, te pierwsze jakieś testy i tak dalej, często kończy się na zasadzie ok, działa, po co tracić więcej czasu już na takie pudrowanie i dopieszczanie, bo wiele osób właśnie przez U I ma troszkę na myśli takie pudrowanie produktu, żeby to już podopieszczać, nie zdając sobie sprawy, że, że U I nadaje charakter produktowi. Można go wymodelować, ukształtować pod konkretny model biznesowy. Łatwiej na pewno jak firma, która zleca coś takiego, ma już swój branding. Co innego jak jest startup, który musi mieć to stworzone od zera, więc tam na pewno gdzieś tam ta uwaga jest do tego bardziej przywiązywana. No ale, ale właśnie tutaj najważniejsze jest to, żeby zrozumieć, że U I to nie tylko taka estetyka, tylko to jest taki pośrednik w komunikacji człowiek-technologia, człowiek-maszyna, człowiek-aplikacja. No pierwsze wrażenie można zrobić też tylko raz, prawda? To pomoże nam się gdzieś przepchnąć na rynku wśród szerokiej konkurencji.
I ja tu jestem totalnie z, z grupy, która uważa, że szkoda życia na brzydkie, na brzydkie aplikacje. I na, naprawdę jestem w stanie totalnie coś o, o, odrzucić, bo, bo wizualnie mi to kompletnie nie, nie, nie leży. A jak wspomnieliście o wireframe'ach i tym procesie przed, w którym miejscu tego procesu znajduje się architektura informacji, czyli o tym, jakie informacje są gdzie ułożone i jak się do tych informacji dostać? To się dzieje na etapie projektowania U I-owego, czy jednak wcześniej gdzieś na etapie wireframe'ów i rozkładania treści?
Znaczy to jest, to jest już po stronie U X designera, U X designu. No to no w zależności od oczywiście zakresu, budżetu, że tak powiem, w ten proces wchodzą tak wcześniej.
Mhm. Czyli to się dzieje troszkę,
To jest tak, research, badania, workshopy z klientem, na których ustalane są pewne założenia, zakres produktu, estymacja konkretnych elementów na bazie wyników badań, czy właśnie takich workshopów ustalane są gdzieś tam te etapy tworzenia produktu powstają.
mhm, troszkę przed. Mhm. Mhm. Mhm.
Najpierw te low-fi mocki, czyli takie, takie pierwsze szkice, później one są rozbudowywane do tych bardziej szczegółowych mock-upów, no i z takim szkieletem dopiero, dopiero idziemy, idziemy w U I, tworzymy, tworzymy już konkretny design system.
Mhm. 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 Mhm.
Tak, chociaż w idealnym świecie fajnie by było, jakby się te rzeczy U X, U I, jeszcze development tak, y, zazębiały. Y, czyli U I, y, designer nie jest tak odcięty od U X-a, coś może
Mhm.
<clears throat>
podpowiedzieć, bo pewne rozwiązania U X-owe można po prostu wizualnie fajnie,
Mhm.
To się łączy, tak, dlatego często jest ten slash, prawda, że jest U X slash U I designer.
e, tak, tak, wytłumaczyć. Tak, to samo U I designer z deweloperem, no bo U I designer coś sobie wymyśli, ale deweloper go skonfrontuje,
Mhm. Mhm.
A to jest już też osobny, osobny temat właśnie o...
<laughs> da się lub, lub nie. Więc ta cała struktura i architektura na początku jest zbudowana, ale ona później powinna być taka organiczna, jakby każdy coś ma do powiedzenia z tej działki i jakoś to budujemy, żeby było coraz lepsze.
Mhm. Mhm. Tutaj, żeby nie było, mówimy bardziej o architekturze informacji. Tak, żeby oddzielić to od, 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 od architektury oprogramowania na przykład. Słuchajcie, mam, mam w sumie pytanie yy, i chciałbym sobie potwierdzić, czy, czy mam dobre wyobrażenie odnośnie performance'u. Bo gdzieś nam się przewinął już yy, performance, albo ja go sam wywołałem. Yy, czy performance, bądź przynajmniej wrażenie prędkości działania strony, to jest też rola U I-a? No bo nie oszukujmy się, mamy system, w systemie te operacje trwają. Mamy latencję sieciową, mamy magię, która dzieje się po drugiej stronie lustra, czyli na, na backendzie, mamy klienta, który też musi dużo, dużo wykonać i operacje trwają. Czy to jest też coś, czym Wy się zajmujecie, żeby jakoś um, temu biednemu użytkownikowi przekazać w wizualny sposób, że e, właśnie robimy dla Ciebie rzecz, poczekaj chwilę, to się właśnie ładuje.
Na pewno, <laughs> na pewno to, to jest złożony proces od implementacji, sposobu implementacji kodu przez y, dobór elementów. No też musimy myśleć, żeby nie zawalić strony lub aplikacji.
Tak, to jakie asety tam wrzucamy, czy one nie spowalniają. Jeśli coś naturalnie będzie wolniej działać, to rzeczywiście to, co mówiłeś, różne informacje, komunikaty, przygotowywanie, e, tego użytkownika, że coś będzie dłużej trwać, czasami jest jakiś pasek postępu i tak człowiek już wie, gdzie jest koniec, w jakim jest momencie, te wszystkie takie właśnie drobne rzeczy, e, no rzeczywiście już U I-owo można, e, zaopiekować.
Mhm. Tak, a poza tym ja jeszcze lubię myśleć o szybkości działania na jakiejś stronie czy aplikacji, nie tylko od strony technologicznej, ale tak, takiej też od strony właśnie tej U I-owej, że dobry interfejs pozwala skrócić ten czas korzystania z aplikacji, czy odnalezienia tego, czego szukamy na danej stronie. Nie poprzez to, że strona szybko działa, tylko poprzez to, że użytkownik nie musi się zastanawiać, szukać konkretnych elementów, gdzieś tam doczytywać drobny druczek czy, czy coś w tym stylu. To też są rzeczy, które wpływają na, na tą szybkość. Ta szybkość jest takim pojęciem bardzo szerokim i, i łączy się, łączy technologię z dostępnością.
Bo to też często może być tylko odczucie prędkości. W sensie to wcale nie musi być szybkie pod spodem, ale jeśli zastosujemy Optimistic U I, na przykład zaktualizujemy szybciej dane użytkownikowi w kliencie, on nie musi wiedzieć, że tam operacja będzie trwała jeszcze dziesięć sekund. A takie rzeczy jak mikrointerakcje, jakieś, nie wiem, najechanie myszką na przycisk i posiadanie efektu na, na hover i tak dalej. Czy to są rzeczy, które, które w ogóle pomagają stronie, czy to są tylko wizualne bariery, które dodajemy jako, nie wiem, inżynierowie?
<laughs> Tak, tak. Nie, oczywiście to użytkowo przede wszystkim jest, no jest istotne. Rzeczywiście jeśli gdzieś, właśnie jak ten stan hover jest słabo zaznaczony albo ledwo się pojawia, to my już jesteśmy tak wyszkoleni, wytrenowani, użytkując różne aplikacje i strony internetowe, że my tego oczekujemy i jak tego nie ma, to mamy niepokój, że coś jest nie tak. Ej, czy na pewno ten kursor działa, bo się nie podświetlił button. Więc no, takie rzeczy dalej są, są bardzo ważne i to jest często tak, że w ogóle się o tym nie myśli, jak się użytkuje, że coś fajnie przeszło, tu się zanimowało, takie minimalne rzeczy, ale my tak czujemy to flow, że to tak płynie.
Tak, ja bym jeszcze dodał, że tutaj dużą rolę odgrywa ten model biznesowy i to, jakie są oczekiwania wobec tej strony, bo tak wcześniej powiedziałem, ten U I nadaje charakter. Ta strona U I-em możemy sprawić, że ten już napisany kod i zaprojektowana architektura strony może być infantylna albo poważna, może być bardziej technologiczna, może być bardziej przystępna, może być minimalistyczna albo przekombinowana, nie zmieniając układu oczywiście strony, tylko samym U I-em. Więc pod tym kątem na pewno jest to, jest to istotne.
Tak jeszcze powiem a propos tego, jak działają elementy, że się podświetlają, że zawsze jak coś klikamy, to się rusza, trzęsie i tak dalej, że w tym momencie to jest bardzo istotne przy projektowaniu, bo powinniśmy projektować zwracając uwagę na przyzwyczajenia ludzi, bo im to po prostu przyspiesza, mają oczekiwania, im to przyspiesza zrozumienie tej całej strony i choć nam się wydaje, że coś może jest takie bez sensu, to jednak te przyzwyczajenia są bardzo ważne, bo to bardzo pomaga w czytaniu aplikacji.
Mhm. Tak. No i też musimy na pewno pamiętać o tym, że każdy taki element typu jakaś animacja buttonu, jakiś stan hover, jakieś dodatkowe bariery i tak dalej, to jest dodatkowa praca dla dewelopera, to po pierwsze, to jest obciążenie dla strony, więc też musimy wiedzieć, czy mamy na to czas, przestrzeń i pieniądze, żeby takie rzeczy wprowadzać. I to też prowadzi do takiego kolejnego ważnego punktu w tym temacie, tak mi się wydaje, czyli tej współpracy designera z deweloperem.
i dlaczego ona jest taka, taka ważna, bo to często jest rozdzielone grubą kreską.
To jest w ogóle temat, w którym moglibyśmy poświęcić masę czasu, także trochę nie chcę w niego wchodzić, bo, bo nie wyjdziemy z niego do jutra. A zastanawiam się, czy można w ogóle zmierzyć dobry, dobry U I, bo przychodzą mi do głowy takie domeny jak e-commerce, gdzie e-commerce stoi metrykami i stoi analitykami, gdzie jesteśmy, gdzie mierzymy bounce rate, mierzymy, jak długo użytkownicy pozostają na stronie, mierzymy ich ścieżki i, i przejścia, ten user journey, mm, sprawdzamy, czy, czy dobrze działają. I tam mamy te metryki, nie? No bo wiemy, ile osób weszło, ile kupiło, jaka jest konwersja, jaki jest współczynnik odrzuceń. U I na to wpływa. Tak, <laughs> kropka. Ale czy można go zmierzyć? No bo ja się odwołuję do tych analityk, bo to jest coś, z czym ja, ja pracuję, ale czy jestem w stanie zmierzyć um, dobry U I, jakoś tak, nie wiem, izolując go, e, zobaczyć, czy on jest dobry, jakoś go skwantyfikować.
No to przede wszystkim wydaje mi się, że prawie każdy projektant już na etapie projektowania, nawet jeśli ta aplikacja jeszcze nie wyszła live, to mierzy pod, pod względem tej dostępności, o której już parę razy wspominaliśmy, czyli te wszystkie kontrasty i tak dalej, jak to się czyta, więc pod tym względem już na samym początku musimy to mierzyć.
Mhm. Mhm.
A w innych wypadkach, no to w sumie wszystko to, co, to, co mówiłeś, te wszystkie sposoby i chociażby czasami no nie mamy do jakichś fancy sposobów dostępu, więc chociażby testowanie na naszych kolegach <laughs> dużo, dużo pomaga, żeby wiedzieć, jaki jest odbiór, jaki jest czas, czy wszystko jest zrozumiałe.
Ale to jest bardzo ciekawe pytanie. Czy, czy można zmierzyć atrakcyjność designu? To jest tak, jakby zapytać, czy, czy można zmierzyć poziom atrakcyjności jakiejś piosenki, czy, czy, czy coś w tym stylu, bo dużo osób mogło pomyśleć, że to jest kwestia gustu, prawda? Że ten design się po prostu może komuś podobać, drugiej osobie może się nie podobać i obie mogą mieć w tym rację. Mi się wydaje, że takie elementy U I, które można zmierzyć, to, to właśnie, to właśnie ta dostępność, która, o której Ewelina wspomniała, której, która ma konkretne wytyczne i która nadaje, nadaje wartości temu U I-owi. Na pewno te rzeczy, o których wspomniałeś, to też jest w dużej, dużym stopniu rola dobrego U X strony czy aplikacji. Jeśli chodzi o U I, to na pewno no właśnie ta dostępność, czy
Tak, tru-, trudno to rozdzielić, żeby nie mówić o U X-ie.
mhm.
<laughs>
To po prostu musi też spełniać swój charakter. Jeśli trzeba słuchać użytkowników, na pewno na testach też takie rzeczy wychodzą. Jeśli strona ma problem, Przeprowadza się tekst, testy i wychodzi czasem, czy, czy to problem leży po stronie U X-u, czy U I. Jeśli U I, to gdzie? Użytkownik może nie widzieć jakiegoś buttonu czy tekstu, bo jest za słaby kontrast albo jest za mały. To są rzeczy, które można zmierzyć, które wychodzą często w testach, które wychodzą, jeśli, jeśli właśnie mm, słuchamy użytkowników. Jesteśmy w stanie gdzieś tam do nich dotrzeć.
Ja tak tylko rzucę kompletną dygresją odnośnie rozkładania takich rzeczy i analizowania, czy coś tak subiektywnego jak muzyka, czy, czy U I można zmierzyć. Polecam, to jest dygresja, taki podcast nazywa się Płytcast, gdzie rozbijają całe płyty numer po numerze, prawie sekunda po sekundzie i analizują, co tam się dzieje i dlaczego to może przyciągać albo, albo odrzucać, jakie emocje wywołuje. Pamiętam, był odcinek o płycie Björk Post, o której gadali trzy i pół godziny, płyta ma około godziny. Także gdzieś można takie rzeczy skwantyfikować, jak się, jak się okazuje. A chciałbym tylko jeszcze, jeszcze poruszyć na zakończenie taki rodzimy przykład tego, jak można e, coś zrobić dobrze, jak można coś spartolić. I mam tutaj na myśli ZUS, który wy też w naszym takim researchu wymieniliście, gdzie ZUS jest, ma bardzo miłą i przyjemną stronę ogólną z informacjami, ale gdy wchodzimy do P U E, czyli ten portal ubezpieczonego, czy jakoś tak, to tam się dzieją smoki, tam latają smoki, tam naprawdę dzieją się straszne rzeczy. No i, i co tu poszło nie tak? Nie, nie wiem, czy kiedyś się nad tym zastanawialiście.
Tak, to jest w ogóle bardzo ciekawy przykład, bo on jest trochę w kontrak-, w kontraście do tego, co mówiliśmy na początku. Takie komercyjne projekty to się, e, interesują, co, co myśli konkurencja i w ogóle co się myśli na rynku.
Tak, analiza rynku właśnie jest.
Tak, a ten ZUS to trochę nie mamy wyboru, <laughs> musimy z tego korzystać i ich trochę może nie obchodzić, e, jak są, jak takie konkurencyjne portale mogą gdzieś indziej, e, wyglądać. E, tak, ale to rzeczywiście jest bardzo specyficzny przypadek. To jest w ogóle, dobrze powiedziałeś, że to jest w ogóle jakiś taki kontrast, że jak wchodzimy na ten ZUS, to wszystko jest tam całkiem fajnie zaprojektowane.
Mhm.
Pod względem dostępności, w ogóle ta architektura informacji jest całkiem logiczna, a potem jak wchodzimy do tego P U E, to jest po prostu znowu cofamy się w cza-, w czasie. Wszystkie te przyciski są jakieś takie małe, te stany hover to są tam w ogóle masakra, to się tylko jakiś taki lekki cień pojawia i to ledwo widoczny, a jeszcze jak pomyślimy, że z tego portalu korzystają ludzie rzeczywiście w każdej grupie wiekowej, e, no to po prostu generuje to masę, masę problemów.
Mhm. Problemów i błędów. W sensie finalnie ludzie, którzy tego używają, w tym też niestety czasem ja, e, robią po prostu błędy, które potem trzeba naprawić, ktoś się musi tym zająć, ja spędzam czas, uży- em, urzędnik spędza czas, a to generuje po prostu koszty, czyli to jest...
Tak, ktoś w końcu nie skorzysta z tego portalu, pójdzie na piechotę do urzędu. To, to są tak, godziny, to tak naprawdę wydaje się, że ten nieprzemyślenie tego U I-a, no to ich nic nie kosztuje, no używacie albo nie używacie, nam to wszystko jedno, ale tak naprawdę ich to bardzo dużo kosztuje.
Straci czas.
No tak jak mówiłeś, ludzie zaczną, nie wiem, dzwonić na infolinię, zajmować czas, chodzić do tego urzędu, bo nic nie rozumieją, pięć razy wysyłają formularz, który jest źle wypełniony, bo jest źle oznaczone i trzeba ciągle coś powtarzać, ta biurokracja się tylko nawarstwia, więc oni tak naprawdę mają bardzo duże koszty, takie nie tylko finansowe, ale oczywiście też wizerunkowe, bo im to wcale nie pomaga ten portal, żeby do siebie <laughs> przekonać, tak.
Czyli na przykładzie ZUS-u już wiemy, że jakie mogą być ukryte koszty złego U I-u no i, i też złego U X-a w tym wypadku. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Byli ze mną Ewelina Surlej i Łukasz Iwaniec z Synergy Codes. Dzięki wielkie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Tech News and Blues.
Dzięki wielkie.
Cześć.